Deklarują ukłonem, po którym otrzymują sygnał. Proszę o sprawne, żeby rozpocząć przebieg i mieć zmierzoną normę czasu. Muszą minąć najpierw celowniki, czerwony po prawej, biały po lewej. Tak samo, żeby zakończyć parkur, po skoczeniu ostatniej przeszkody muszą przejechać przez linię celowników, również z czerwoną chorągiewką po prawej, a białą po lewej.
Tak, bo nie mogę komputera włączyć.
Tak samo nad każdą przeszkodą znajdują się chorągiewki, że wiadomo, z której strony się skacze przeszkody. Przeszkoda numer 1 pokonana bezbłędnie. Stacjonata numer 2 również. Teraz zakręt w prawo do oksera numer 3, udekorowanego takimi powiewającymi kwiatkami. Niektóre konie się mogą tego obawiać, to jest taka trudność. Przypominam jeszcze raz, że zwolniłam zawodników z rajstopów, ale oczywiście jest obowiązek startu w przepisowej koszuli jeździeckiej pozapinanej pod szyją.
Pierwszy raz przecież skaczę, nie?
Wiecie co, powiedzcie, żeby tutaj mi nikt nie łaził, nie stawał, dobrze?
Mhm.
Bo jest miejsce, są tam trybunki. I szereg 7AB pokonany bezbłędnie. Amazonka zmierza do ostatniej przeszkody. I mamy bezbłędnie.